Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna i dziś zapraszam Was na jesienny lookbook. Na moim kanale nie ma lookbooków, nie ma strojów dnia, ale pomyślałam, że fajnie będzie Wam pokazać, jaki mam styl. Pamiętajcie także, że nic z tego odcinka nie jest sponsorowane, wszystko kupiłam sama i jeżeli pojawia się często jakaś nazwa sklepu, to nie dlatego, że mi coś przysłali, a po prostu na przykład ich lubię i często kupuję. Możecie także zajrzeć do mojego sklepiku fana, gdzie znajdziecie fajne akcesoria na jesień, na przykład taka czapka, czarna czapka Bad Unicorn albo bawełniane torby, więc linki będą w opisie. A i oczywiście nie zapomnijcie napisać, która stylizacja była Waszą ulubioną. Stylizacja numer 1, którą widzieliście już we wstępie, łączy w sobie trzy kolory. Jest to biały, brązowy i złoty w dodatkach. Wydaje mi się, że jest to bardzo ładna, bardzo elegancka stylizacja, natomiast jest dość problematyczna ze względu na golf. Nie wiem, czy widzicie, ale już podczas ubierania się oczywiście pobrudziłam. Torebka, którą dobrałam do tego zestawu, pochodzi ze sklepu Michael Kors i kupiłam ją 2 lata temu na Sycylii, kiedy byłam w outlecie Michaela Korsa. I to był super deal, bo pamiętam, że były takie wyprzedaże, że te torebki kosztowały tam po 300 zł. Jeszcze była promocja, jak weźmie się jedną, to druga jest jeszcze taniej, więc to naprawdę te torebki wychodziły jak torebki z Zary albo z H&M-u. Do tego mam jeszcze złote dodatki w postaci okrągłych kolczyków z perełkami i taki naszyjnik z różyczką. A jeżeli chodzi o buty, to niestety nie mam jak Wam ich pokazać, dlatego że moja kamera nie obejmie butów, natomiast zakładam do tej stylizacji takie długie brązowe kozaki za kolano. Kiedy na zewnątrz jest chłodno, to do tej stylizacji dokładam jeszcze taki długi brązowy płaszcz, taki trochę w stylu szlafroka i tak wygląda moja stylizacja numer 1. Druga stylizacja jest to stylizacja cała na czarno. Ja kiedyś przed czarnym kolorem się bardzo broniłam, dlatego że wydawało mi się, że wygląda w nim smutno. Natomiast wydaje mi się, że czarny raz na jakiś czas może wyglądać tak fajnie i elegancko, więc mam na sobie długi swetr, pasek ze złotymi zdobieniami. Ja wiem, że on w kamerze wydaje się być jakiś taki, wiecie, strasznie gruby, ale on jest cieniutki, tylko ten element tutaj jest taki duży. Ogólnie szukam trochę lepszego paska, ale na razie do filmu mam tylko taki, więc taki pasek. Torebka jest to Michael Kors, nie mam pojęcia, jaka to jest kolekcja, kupiłam ją również w outlecie, jak byłam na wakacjach na Sycylii i mam ją już chyba 2 lata. No niestety kamera nie pokaże butów, ale do tej stylizacji zakładam takie długie czarne kozaki. A jeżeli na zewnątrz jest zimno i nie mogę iść w samym swetrze, to robię delikatną przeróbkę tej stylizacji, zdejmuję pasek i zakładam taki czarny kożuch, który kupiłam w Zarze i jest bardzo fajny, sprawdza mi się. Zostawiam tę samą torebkę, Ale dokładam jeszcze moją czapkę Bad Unicorn, żeby chronić uszy. Wiek już nie ten, żeby bez czapki biegać. Stylizacja numer 3 jest chyba moją ulubioną stylizacją, bo jest bardzo luźna i wygodna. Ja praktycznie całe lato i jesień przechodzę w tej sukience i do tego dokładam jakąś jeansową kurtkę. Jak robi się chłodniej, to po prostu zakładam jeszcze rajstopy i moją czapkę i ja bym tak bardzo chętnie przechodziła cały sezon. Coś tu mi spadło. Kurtka, którą mam na sobie, wydaje się być dość taka letnia, natomiast ona jest podszyta takim futerkiem, więc jest w niej całkiem ciepło. Do tego, żeby nadać stylizacji troszeczkę więcej elegancji, dodałam takie długie, wiszące kolczyki. Jako idealna, luźna torba do tej stylizacji służy mi moja ekotorba z mopsem. I moje buty do tej stylizacji to takie krótkie, ala kowbojskie botki z Ryłko. Ja wiem, że wszystkie buty w tym filmie pochodzą z marki Ryłko. Natomiast to nie jest żadna współpraca, oni mi żadnych butów nie wysłali, natomiast ja praktycznie zawsze u nich kupuję buty na zimę i na jesień, więc do tego takie buty wydaje mi się, że super pasują. Stylizacja numer 4 jest w sumie dość podobna do stylizacji numer 1, bo ma podobne kolory, biel, brąz i złoto. Natomiast ta stylizacja wydaje mi się zdecydowanie bardziej kobieca, delikatna. Mamy jeszcze tutaj na głowę jakieś elementy perełek. Swetr to nie jest golf, tylko taki mięciutki, puchaty, kremowy sweterek. I ala skórzana spódnica z podwyższonym stanem, z paskiem, którego nie umiem ładnie zawiązać. I do tego zestawu również wybieram tą brązową torbę. I ostatnia stylizacja, którą ja lubię nazywać stylizacją na hipstera, bo to jest po prostu, słuchajcie, idealna stylizacja, żeby pójść do biblioteki albo do jakiejś ekologicznej kawiarni, dlatego że mam na sobie taką długą, długą czarną spódnicę w kropki, do tego gruby swetr z golfem, a do tego taka wielka, puchata kurtka, ona jest przecudowna, tutaj jest bardzo miła, ma takiego misia. Zakochałam się w niej po prostu od pierwszej sekundy, jak ją odpakowałam. I jako torba służy mi oczywiście ekotorba z mopsem. No słuchajcie, jak stylizacja na hipstera, no to musi być ekotorba. I dodałam jeszcze takie złote kolczyki. Teraz ogólnie oszalałam na punkcie wiszących kolczyków. Wydaje mi się, że wyglądają super, więc oczywiście nie mogło ich zabraknąć. I do tej stylówki idealnie będą mi pasowały te krótkie kowbojskie buty. I tak, ja już się z Wami żegnam. To były wszystkie moje looki na jesień, które chciałam Wam pokazać. Koniecznie napiszcie mi, który Wam się najbardziej podobał, a który najmniej. Napracowałam się przy tym odcinku, jest po prostu gorąco i chyba sąsiad zaczyna wiercić, więc ja już kończę. Zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i koniecznie zajrzyjcie na mojego Instagrama po więcej looków i pa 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 pa! Mua! Do zobaczenia!